Prezentacja hulajnogi Kukirin G2 Max. Hulajnoga wyczynowa. Bardzo ładnie wygląda.
Grube koła.
Silnik 1000 W. Bezszczotkowy. Trzy prędkości. Pierwsza do 15 km na godzinę, druga do 30 i trzecia do 55 na godzinę. Tak się prezentuje.
Klakson.
Bardzo ładne oświetlenie. 6 lampek. Kierunkowskazy posiada. Także klaksonik. Prawy kierunkowskaz. Wygląda bajecznie. Ciekawe, jak jeździ.